Tak jak jesteś kierowcą z doświadczeniem, czy korzystasz w ogóle z nawigacji? Z jakiej albo dlaczego korzystasz z nawigacji?
Ja korzystałem chyba ze wszystkich dostępnych nawigacji, w tym Odyseuszu teraz, co już jeżdżę na nim jakiś tam czas, około pół roku. I powiem Wam szczerze, że idealnych nawigacji nie ma. Nawigacja ma służyć do tego, by Wam pomogła i każdy musi to zrozumieć. Czy to będzie TomTom, Garmin, AIGO, Automapa, czy nawet Google. To powiem Wam szczerze, że jeżeli chcecie mieć wszystko w jednym, wybierzcie Odyseusza.
To jest dobre powiedziane, dlatego że niektórzy myślą, że można pobrać nawigację i już nie myśleć w drodze. Można sobie jechać, nawigacja za ciebie zrobi wszystko.
Tak. Nawigacja nie zrobi za Ciebie wszystkiego. Musisz patrzeć, bo nawigacja może widzieć gdzieś na przykład jakiś tonaż, którego Ty nie wiesz, że tam jest, bo nie jesteś w stanie wyznaczyć czy drogi dokładnie. Ona Cię poprowadzi dobrze, ale na przykład spedycja będzie Cię cisnęła, Ty zrób o 40 km mniej, żebyś nie jechał tą autostradą, no i wtedy klikasz na nawigację, zaznaczasz, jedź przez, no i jedziesz, omijając na przykład odcinki płatne, tak?
Mhm.
No to jest, jak ktoś jeździ, to wie, o czym ja mówię. No. Jak ktoś zaczyna, no to się szybko o tym przekona, w dosyć bolesny sposób.